Po opuszczeniu przez Bolesława Śmiałego Polski władzę przejął jego młodszy brat, Władysław Herman, który dotąd prawdopodobnie władał Mazowszem jako swoim uposażeniem. Nie wiadomo nic o tym, aby należał do spisków przeciwko królowi. Nie był on tak wybitną postacią jak jego brat. Rządy w kraju powierzył potężnemu możnowładcy, Sieciechowi, który jako palatyn skupił w swoim ręku potężną władzę. Nie wiemy jednak, czy palatyn Sieciech przewodził wcześniej spiskowcom i czy osobiście wyniósł na tron księcia Władysława Hermana. Wiemy tylko, że przejął faktyczne rządy i sprawował je przez niemal dwie dekady. Należały do niego liczne posiadłości ziemskie w całym kraju, a nawet grody. Miał on też przywilej bicia monety z własnym imieniem, a jego główną siedzibą był silnie umocniony Sieciechów. W tym czasie Władysław Herman pod wpływem Sieciecha zmienił politykę zagraniczną, nie zawierał nowych sojuszów ani nie angażował się w konflikty zewnętrzne. Ponadto Polska przeszła do obozu cesarskiego, co zapewne było nieuniknione, ponieważ Henryk IV zyskał wówczas przewagę polityczną nad papieżem Grzegorzem VII. Poprawiły się stosunki monarchii piastowskiej z Czechami, gdyż Polacy zaczęli im ponownie płacić trybut za Śląsk. Pozycja Polski na arenie międzynarodowej na tyle osłabła, że wykorzystał to książę kijowski, który w 1079 roku kolejny raz przyłączył do swojego państwa Grody Czerwieńskie. W tym okresie władca najczęściej przebywał na Mazowszu.